Hejka, z tej strony Kumi, a to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj przyjrzymy się nieco bliżej nowym kucom walijskim, które niebawem zawitają w naszej grze. Zanim zaczniemy, chciałabym Was zaprosić na mój serwer Discord. Link znajduje się w opisie. Zachęcam Ciebie także do zasubskrybowania, aby nie przegapić nowinek takich jak te. Autor filmiku uprzedza nas, że nie jest to oficjalna wersja. Konie mogą jeszcze się zmienić, zanim zostaną dodane do gry. Na chwilę obecną nie mamy jeszcze w plikach zakodowanych animacji kuców walijskich, jednakże możemy przyjrzeć się modelom oraz ich maściom, a także fryzurom. Teraz przedstawię Wam moją pierwszą reakcję na ten filmik. Ojejku, jaki piękny kolor. Nie wiem, może skusiłabym się na takiego malucha w mojej stajni, no brązoweczka. Ojejku, ta fryzura. Jestem miłośnikiem irokezów, naprawdę. Koczki tak do mnie nie przemawiają, ale te irokezy to cud miód. No i warkoczyki też bardzo lubię. Tutaj mamy siwuska, który ma kolor oczu, już zobaczymy, ale pyszczek ma bardzo śliczny. O, zielone oczy. No, ten pyszczek ma taki fajny, pod tą, tak jakby żyłą idzie ciemniejszy kolor, a u góry jest różowy. No, powiem Wam, że dość ciekawie. Fajna, widoczna jest ta sierść w uszach. <laughs> Fajnie się to wyróżnia. Tutaj mamy taki skarb. No powiem Wam, że niczym takim za bardzo on się moim zdaniem nie wyróżnia, ale kolorek całkiem spoko. Zwyczajny, szarawy. Zwyczajny, szare oczy. No i tutaj ponownie mamy, myślę, że nic nadzwyczajnego, no ładny kolorek dla miłośników koni o tych maściach na pewno przypadnie do gustu. Każdy ma swój gust odcieni maści koni w grze. Myślę, że to byłby mój gust akurat. O, tutaj karusek, o, z odmianką na prawym przednim kopytku. No powiem Wam, że słodko to wygląda. Jeszcze ta odmianka na pyszczku. No naprawdę. Powiem Wam, że słodkie. Oczka też bodajże ciemnoniebieskie, ale wydaje mi się bardziej, że wchodzą w ciemny szary albo nawet czerń. Nie wiem, nie mam pojęcia.
O, tutaj już się coś zadziało. No powiem wam, że pyszczek jest w porządku, te kopytka są w porządku, odmiana na pyszczku dość ciekawa. Tu już się nieco więcej się zadziało, nie ma takiego jednego tego kolorytu tego konia, już widać, że to cieniowanie jest takie bardziej rozwinięte u tych koni, ale raczej o, tutaj jest dość ciekawie, chociaż ten koń nie byłby moim faworytem, ta maść akurat. Chociaż trzeba pamiętać, że nie powinno się przesadzać właśnie z tymi maśćmi koni, bo nie mogą być one zbytnio, no wiadomo jakie. O, tutaj zobaczymy, widzimy nowe wodze. No, powiem wam, że mi przypadły do gustu. Ja bym sobie kupiła tą jasną. O, to na pewno sobie kupię. Tą ciemną również sobie kupię, bo jestem akurat fanatyczką ciemnych, jasnych wodzy. O, nie, dobra, ta wygrała wszystko, powiem wam. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeśli wytrwaliście do końca, napiszcie w komentarzu zupa, a przypnę wam serduszko. Dajcie znać, co sądzicie o nowych kucach walijskich. Życzę wam miłego dnia i do usłyszenia.
Home where the heart is.